Hello, hello. Dzisiaj mamy 9 luty 2025. Był piękny, deszczowy, pochmurny, ponury dzień. Weszliśmy tylko na spacer na chwilę. Niebo zachmurzone, także cały dzień w domu, jak to na Islandii. Chciałam dzisiaj trochę powiedzieć o tej miasteczku, gdzie mieszkam, czyli Hafnarfjörður. To jest 10 kilometrów od stolicy, od Reykjaviku. I Hafn to znaczy port, Fjordur, czyli fiordur. Czyli to jest port we fiordzie. Znajduje się tutaj, to są chyba tutaj doki remontowe. Także łodzie rybackie widzę, że tam stoją i są remontowane. Zawitają też czasami w ciągu lata statki pasażerskie, takie duże. Jest to miasteczko, to było miasteczko kiedyś handlowe, port handlowy. I jest to miasteczko zbudowane na lawie, która wypłynęła z wulkanu, który wybuchł 7000 lat temu, coś koło tego. Także wychodzi się z bloku i są piękne widoki, pola lawowe. Ja to się nigdy nie mogę napatrzyć na te pola lawowe porośnięte mchem w różnych kolorach. No i plus tego mieszkamy na siódmym piętrze, czyli widoki przepiękne. Powietrze jest często przejrzyste, niestety nie dziś. W miasteczku znajdują się stare drewniane domy i jest taki ogród botaniczny, park Hellisgerði, park jaskiń, w którym według wierzeń mieszkają elfy. I Hafnarfjörður to jest miasteczko elfów.